Szczęść Boże, drogie dzieci, drodzy rodzice, witam Was w kolejną niedzielę. Dziś przeżywamy uroczystość Wniebowstąpienia Pańskiego. Zapraszam. Pan Jezus wstępuje do nieba. Czy ktoś z Was wyobrażał sobie, jak tam w niebie wygląda? Co teraz się dzieje, gdy Pan Jezus tam idzie? Ja nieraz sobie to wyobrażałem. Jak? Popatrzmy.
Pan Jezus wstępuje do nieba, aby nam przygotować miejsce. Wyobrażałem sobie to zawsze tak, że teraz w niebie jest wielkie zamieszanie. Wjeżdżają ciężarówki jedna za drugą. Pan Jezus buduje nam mieszkania, w których niczego nam nie będzie brakowało. Będą pięknie umeblowane. Budują się place zabaw, boiska, parki, abyśmy mogli wypocząć, byśmy już nie cierpieli, ale czuli się szczęśliwi. Pan Jezus wstępuje do nieba, by wszystko nam to przygotować. I to wszystko tam na nas czeka, ta pełnia radości i szczęścia.
Jezus Chrystus wstępuje do nieba, a przy okazji daje nam zadanie, które mamy wypełnić tu na ziemi, by również tam z Nim się znaleźć. O tym zadaniu dziś słyszymy w pierwszym czytaniu i Ewangelii. Posłuchajcie tych dwóch fragmentów.
Z Dziejów Apostolskich. Ale gdy Duch Święty zstąpi na was, otrzymacie Jego moc i będziecie moimi świadkami w Jeruzalem i w całej Judei i w Samarii i aż po krańce ziemi. Po tych słowach uniósł się w ich obecności w górę i obłok zabrał go im sprzed oczu. Z Ewangelii według świętego Marka. Jezus, ukazawszy się jedenastu, powiedział do nich: Idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Po rozmowie z nimi Pan Jezus został wzięty do nieba i zasiadł po prawicy Boga. Oni zaś poszli i głosili Ewangelię wszędzie, a Pan współdziałał z nimi i potwierdzał naukę znakami, które jej towarzyszyły.
Jakie zadanie daje nam Jezus? Mamy być świadkami. Mamy iść i głosić na cały świat dobrą nowinę. Mamy mówić ludziom, opowiadać, pokazywać swoim życiem, że Chrystus zmartwychwstał i poszedł do nieba i że my również tam z Nim możemy się spotkać. Być świadkiem to niełatwa rzecz, ale Pan Bóg i w tym chce nam pomóc. Dziś w drugim czytaniu przez świętego Pawła mówi nam, co to znaczy być Jego świadkiem. Posłuchajmy.
Z listu do Efezjan.
Bracia, zachęcam was ja, więzień w Panu, abyście postępowali w sposób godny powołania, do jakiego zostaliście wezwani, z całą pokorą i cichością, z cierpliwością znosząc siebie nawzajem w miłości. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest. Jeden jest Bóg i Ojciec wszystkich.
Jak słyszeliśmy, być świadkiem Chrystusa to godnie postępować, postępować z miłością, kochać drugiego człowieka, być dla niego pomocnym, wobec niego cierpliwym. To wszystko, miłość dla drugiego człowieka, sprawia, że świadczymy o Chrystusie, świadczymy o Jego miłosierdziu, świadczymy o Jego wielkiej miłości do nas. Drogie dzieci, drodzy rodzice, Pan Jezus dziś wstępuje do nieba po to, aby nam zrobić tam miejsce. Dziś również daje nam zadanie, abyśmy szli i głosili dobrą nowinę, byśmy byli świadkami zmartwychwstałego w naszej codzienności, w naszych domach, tam gdzie jesteśmy. Do dzieła. Miejsce w niebie na nas czeka. Dziękuję Wam bardzo. To tyle. Zapraszam na nasze kolejne spotkanie. Szczęść Boże!